Cześć, to znowu ja, Jaruś. Dziś pokażę wam, jak gotować zupkę chińską ze stonki. Zapraszam, chodźcie do mojej kuchni. Dobra, mam tutaj jednego zopola. Muszę tylko jeszcze zagotować wodę. Kowa, gdzie ten czajnik? O, mam. Lej się szybciej. Ok, mam. Teraz trzeba klochy rozpierniczyć, ażeby się to lepiej wymieszały. Ała, twarde to, trzeba być jakimś strongmanem, żeby to rozwalić. Ale ja mam na to sposób. Gdzie jest mój młotek? Oto. Oh shit, chyba rozwaliłem sobie stoł. Ale makaron też. Woda już gotowa. O cholera jasna. Moja łapa, a a a. Głupi zgret. Ała. Ała. Co pan narobił? Pobiłem czajnik, a potem zrobił odwet. Jest pan naprawdę głupią osobą, zaraz wyślę pana do psychologa. Ała. Co się stało? Wsadzili mnie to siłą, byłem głodny, chciałem zjeść zupę. Masz, chlej. Dziękuję. Gol gol gol. Kowa a a. Cześć, pożycz mi boty. Przecież masz swoje. Ale chcę mieć dwie pary, pożycz mi swoje boty. Spierdalaj choju. Pożycz. Nie. W takim razie wezmę je na zawsze. Kowa a a. Co robisz? I spierdalam. A raczej ty spierdalasz.
Oh, please stop that shit.
Co ty pierdolisz?
I don't understand, you faggot.
Kurwa, ciebie też mam zajebać.
Please help me, some motherfucker want rape me. Help.
No to przejebane. Drogi pamiętniko, dziś był okropny dzień. Chciałem zjeść zupkę chińską ze stonki, ale coś mi nie poszło. Potem byłem w szpitalu i chcieli zabrać mi obowie. Na szczęście udało mi się uciec, a przedtem jeszcze zjadłem zupkę, ale mnie nią oblali. Dawaj te boty. Pierdol się jebany cwelo.